Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 13. Jezus powiedział do tłumów: Królestwo niebieskie podobne jest do sieci zarzuconej w morze, która zagarnia różnego rodzaju ryby. Kiedy jest pełna, wyciąga się ją na brzeg. Dobre ryby wybiera do naczyń, a złe wyrzuca. Podobnie będzie przy końcu świata. Zjawią się aniołowie, oddzielą złych od sprawiedliwych i wrzucą ich do rozpalonego pieca. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Zrozumieliście to wszystko? Odpowiedzieli mu tak. Wtedy im powiedział: właśnie dlatego każdy nauczyciel pisma, gdy staje się uczniem Królestwa Niebieskiego, podobny jest do gospodarza domu, który ze swojego skarbca wyjmuje to, co nowe i stare. Gdy Jezus skończył nauczać w przypowieściach, odszedł stamtąd. Rozważanie. Obraz sieci zagarniającej wszystkie rodzaje ryb ukazuje, że Bóg nie chce nikogo wykluczać ze swojego królestwa. Żaden człowiek nie jest odrzucony, ale do końca ma szansę, aby znaleźć się w Królestwie Boga. To człowiek odrzuca zaproszenie do Królestwa. Przykład ojca rodziny, mądrze używającego zgromadzonych rodzinnych bogactw, jest wzorem misjonarza, który troszczy się o to, aby orędzie Boga było głoszone wszelkimi dostępnymi środkami. Orędzie Starego Testamentu i Jezusowe miłosierdzie wobec grzeszników nie są w żaden sposób ze sobą sprzeczne. Modlitwa. Pozwól mi, Panie, uczestniczyć w budowaniu Twojego Królestwa. Daj mi gorliwość w głoszeniu dobrej nowiny i mądrość w docieraniu z nią do ludzkich serc. Amen. Jeżeli modlisz się z nami, napisz w komentarzu: Jezu, ufam Tobie. Pozostaw łapkę w górę i subskrybuj, aby być na bieżąco.